Cześć, dzień dobry, dzień dobry. Bym bardzo chciał dla Was podziękować za zmienione zdjęcie profilowe, za 102 wyświetlenia. Nie spodziewałem się tego. Komentarze odpisuję dla Was. Bardzo Wam dziękuję. Nie wiem, co Maja M miała na myśli, że XDDD. My robimy czempiona, możecie też, ale to nie jest aż takie potrzebne. Nie wiem, czemu właśnie Michał nie może dołączyć. I ten. Bo klan jest od, jak dobrze pamiętam, od 2000 pucharków, więc zapraszam wszystkich. Bardzo Wam polecam w jakimś sklepie kupić takie kruche ciasteczka, mega są dobre. Ja przed chwilą, przed odcinkiem jadłem. I nie wiem, czy mi się tak długo Brawl Stars ładuje. No dobra, już się załadował. Myślę, że teraz sobie tak ludzie pogramy. Myślałam, że sobie odcinek tylko z, że takie tylko dziękuję wam wszystkim. Ale nie, raczej nie. Jeszcze sobie pogramy, dlatego że i tak nie mam co robić w domu. To myślę, że można sobie coś takiego zrobić. Nie zawsze tego jakoś się dało. O nie, oni mają trochę. No dobra, już się. Nie, on tam skacze. A chyba to dla nas miało być. O nie, zabij nas cheese. Albo tam. No nie. O, dzięki. O. Dobra, dawajcie, dawajcie, szybko ciśniemy ich. Ciśniemy, ciśniemy, bo mamy jeszcze szansę z nimi wygrać.
Jak podobają się wam jakieś moje reakcje w czasie filmu, to napiszcie jakąś godzinę, bo raz co robiłem, że zmieniałem zdjęcie profilowe, to napisałem godzinę, że o 4:00 i to wyszło, że potem jak w to klikniesz, to będzie, że następny odcinek, że to niby w odcinku. No to wy tak napiszcie waszą ulubioną reakcję, że jakieś takie, że na przykład teraz, że a psik, no to że na zdrowie, czy coś w tym stylu, co nie? Ale nie, nie musicie teraz pisać tego, że a psik, tylko tak sobie mówiłem. Kurde, ale mi się farta.
Red Bull. Red Bull. Ninja. Giraffe. Ninja. Giraffe. Oh my God. Zombie. Bee. Zombie bee. Bee.
Zrobiłem dla was playlistę, jak ktoś się nudzi, jak jedziecie na wakacje, to możecie sobie pooglądać. Dobra, możemy grać dalej. Przez chwilę miałam takiego małego laga, dlatego że w telewizorze leci YouTube. Nie siebie oglądam, tylko ten. Tylko oglądam TikTok montaż. <laughs> Nienawidzę tej gry. Znaczy nienawidzę takich momentów. Ty, jakbym zabił tego Mario, to byśmy wygrali.
<laughs> Nienawidzę także. Tak, zabij, zabij, zabij. Noob. Jaki noob. Patrz, o tu masz wskoczyć. Nie dam z tu. Ej, dobra, poczekajcie chwilę, właśnie idę po te ciasteczka, bo są wyśmienite. Ja kupiłem od firmy Banitki i jak dobrze pamiętam, to chyba były w Biedronce. Miam. Myślę, że damy radę. To już 6 gwiazdek miałem. Bye bye.
Poradnik psa i kota. Oglądaj ze swoim zwierzakiem. Zapraszamy.
Aha, to było to łatwe. Możecie mi dawać w komentarzu challenge, na przykład za jedną przegraną nie mogę w następnej rundzie, załóżmy, używać ulta. I nie róbcie takie, że muszę kupować jakąś ofertę. Czekajcie, zjem ciasteczko i gram dalej.
The friend will use the kitchen and someone falls in love with you.
Jest! XD. No, mogłeś ich zostawić. I teraz wiedzą, którego teleportera używać. Ej, nie, raczej nie, nie wiem. Nie, zostaw! Nie używajcie tego teleportera. Dobra, bye bye. Teraz detniecie. Po co wam to?
Dokładnie. Nie, ja tylko bym spróbować go dobić. I tak tylko dwie gwiazdki straciłem to. Następny S. Poproszę gemy. Dobra. Nie. Nie, no kręcę się. Nie, to nie ma już sensu z nim grać.
Dobra, będę z wami kończył, bo nie chce mi się aż tak, bo nie chce mi się aż tak pamięci, bo potem jeszcze dłużej będzie się intro ładowało. Pa.